Dominik Czajka, szkoleniowiec rezerw Lechii Gdańsk. Panie trenerze, za nami piąta kolejka czwartej ligi Grupy Pomorskiej. Nie udało się dzisiaj pokonać drużyny z Luzina. Remis 2-2. No i właśnie na początek, jakby trener mógł ocenić to spotkanie. Mecz walki, dużo żółtych kartek, no i cztery bramki obejrzeliśmy tutaj przy Traugutta.
No tak, no mecz był zdecydowanie po naszej dyktando, zwłaszcza do 30 minuty, gdzie prowadziliśmy cały czas grę, nie pozwalaliśmy za wiele na zespołowi z Luzina. Stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji. No szkoda, że wpadła tylko jedna bramka. No borykamy się tutaj z tą skutecznością w tych sytuacjach. Będziemy szukać na pewno rozwiązań tutaj, zwłaszcza na pozycji 9. No i oczywiście standardowo błędy w obronie takie, no już nawet nie powiem, że to małe, to są po prostu katastrofalne, bo mówię, no zawodnik przebiega w poprzek z piłką 40 metrów i dogrywa sam na sam napastnikowi. Druga bramka to po błędzie technicznym, gdzie zawodnik w polu karnym się przewraca na piłce, no i tracimy przez to bramki. No, chłopacy chcą, widać, że gdzieś to siedzi w głowach im ten brak skuteczności i te działania w defensywie. Punkty uciekają, gdzieś tam tabela się robi dla nas już mało przyjemna i no, będziemy musieli w następnym meczu naprawdę stanąć na wysokości zadania, bo mówię, energia jest, chłopcy bardzo chcą, czasami jednak umiejętności nie pozwalają na więcej niż te dwa punkty, które zdobyliśmy w 5 meczach.
W dzisiejszym meczu sędzia miał sporo pracy tak naprawdę tutaj, dużo żółtych kartek dla zawodników z obu drużyn. No właśnie, czy trener spodziewał się, że to spotkanie będzie miało taki bardzo fizyczny przebieg? No tutaj jakby nie patrzeć, Egi kilka razy był, no dość ostro był potraktowany, podobnie Kuba Lizakowski.
No tak, zresztą cała liga tak, jak tutaj wiemy, że grając na Lechię trzeba wyjść bardzo mocno, agresywnie, ponieważ chłopcy są, warunki fizyczne mają bardzo, bardzo mikre, jeśli chodzi w stosunku do zawodników doświadczonych już na tym poziomie. Widać to w walce w powietrzu czy w walce wręcz, dlatego staramy się operować więcej po ziemi piłką i gdzieś tą piłkę w większości posiadać, bo mówię, wszystkie takie stykowe sytuacje czy na pograniczu faulu, to po prostu no widać, że ta siła fizyczna po stronie przeciwnika tłamsi naszych chłopaków i stąd się też biorą faule, które są czasami przekraczane granice tutaj przepisów i to wynikają z tego później sytuacje, że troszkę nerwowo jest sędzia tam chyba dzisiaj 4 czy 5 kartek wręczył, także no tak to wygląda na teraz.
Dwa razy Lechia było na prowadzeniu, no i dwa razy tak naprawdę goście doprowadzili do remisu. No właśnie, trenerze, czego w sumie tak na spokojnie zabrakło w tym meczu? Trener mówi jakby tej koncentracji, tutaj niby błędy w obronie, no ale tutaj też napastnicy również mieli swoje okazje. Zabrakło jakby tej kropki nad i, aby ją postawić.
No tak, mieliśmy 4-5 sytuacji jeszcze, gdzie tylko należało sobie lepiej dograć i gdzieś tam być troszeczkę cierpliwym, grając na linii spalonego, bo naprawdę można było tych bramek się zdobyć więcej.
Też troszkę nam tutaj kontuzja Piotrka Gryszkiewicza w 30 minuty pokrzyżowała tą grę w ofensywie, bo wyglądał do tego czasu bardzo dobrze, strzelił piękną bramkę. No mówię, powinniśmy z 2-3 strzelić i wtedy sobie spokojnie kontrolować mecz, a tak no, stracimy bramkę no katastrofalny błąd znowuż i jedna czy druga i tak naprawdę no, strzelając dwie bramki nie wygrywamy meczu, to trzeba się zastanowić nad tą grą w defensywie i jeszcze ciężej pracować, mówię, żeby te błędy się nie powielały. No mówię, brakuje nam troszeczkę tutaj jakiegoś doświadczonego zawodnika, który z boiska by tam gdzieś to pokierował, bo ci chłopcy w tych kryzysowych sytuacjach nie mają doświadczenia tyle, żeby te sytuacje zażegnać i robią się jakieś takie dziwne pomysły, z których niestety padają bramki.
No właśnie, bo rok temu na przykład takim liderem był w obronie Grzegorz Wojtkowiak. Czy teraz w sumie to jakby nie była też okazja dla tych młodych zawodników, aby jakby lider w obronie sam się wykreował?
No na pewno myśleliśmy, spodziewaliśmy się, że takim liderem będzie Filip Dymerski i on jakby przy Grzegorzu Wojtkowiaku uczył się tej roli. Widać powoli, że wchodzi w te buty, no ale jeszcze mu brakuje ogrania przede wszystkim na takim poziomie ekstraklasowym, bo Grzegorz miał tą przewagę, że rozegrał no, kilka sezonów czy w Polsce, czy na Zachodzie na najwyższym poziomie, grał w reprezentacji Polski, był na mistrzostwach. Także to jego doświadczenie było tutaj no, niebagatelne i jeszcze czasami było tak, że jeszcze przed nim grał Ariel Borysiuk, więc ten kręgosłup był bardzo silny i ci chłopcy się tam uczyli dużo z boiska. No teraz mówię, nie ma tych zawodników. Myśleliśmy sobie, że ci zawodnicy, którzy obecnie będą grać, sobie z tym poradzą. No jak widać, że jeszcze trochę im brakuje doświadczenia. Muszą chyba zebrać trochę tych cięgów z boiska, żeby w przyszłości już takich błędów nie powielać i być bardzo solidnym w tym, co się robi.
5 spotkań w tym sezonie, tylko 2 punkty jak dotąd. To nie jest bilans, który by trenera z pewnością zadowalał.
No nie oszukujmy się, jest to bilans no, bardzo słaby, jeśli chodzi o nasz potencjał. Mówię, no, w wszystkich meczach prowadzimy grę. Gdzieś tam zdobywamy te bramki. Poza słabszym meczem w Lipuszu to tak naprawdę przeciwnicy byli wszyscy do ogrania. No niestety, jak powiedziałem, no, się nie strzela i się tak broni słabo, no to nie ma możliwości, żeby mecze wygrywać i tutaj nad tym będziemy pracować. Tutaj między szesnastkami ta gra wygląda w miarę dobrze w środkowej strefie i utrzymujemy piłkę, odbieramy, gdzieś wymieniamy dużą ilość podań, zmieniamy stronę, to co się uczymy. No ale gorzej jest w swojej szesnastce i w szesnastce przeciwnika. Tutaj nie ma konkretów, nic nie wpada. Mówię, no mamy kłopot tutaj na razie na pozycji 9, nie mamy takiego typowego strzelca, który by nam gdzieś tę sytuację zamieniał na bramki. No i tutaj też takie indywidualne błędy w obronie. No mówię, troszeczkę mamy też kłopot z tym, że obok stopera Filipa Dymerskiego musi grać na półlewym obrońcy musi grać zawodnik z pozycji 8, bo niestety na dzisiejszy mamy kontuzję. No i nie mamy takiego zawodnika, który by w tą rolę wszedł. Zobaczymy, może Daniel Mikołajski się wyleczy w przyszłym tygodniu i już będzie ta obrona wyglądała bardziej stabilnie, aczkolwiek no, Filip wjeżdża teraz Dymerski na kadrę, więc pewnie 2 tygodnie z niego nie będziemy mogli skorzystać. Nie wiem, zobaczymy, będziemy to jakoś łatać. Może ktoś z pierwszego zespołu w najbliższy weekend zejdzie, bo jest przerwa na kadrę, także zobaczymy i mam nadzieję, że to się jakoś tam pozytywnie zacznie układać i złapiemy jakąś taką serię 3-4 zwycięstw, która podbuduje morale i też troszkę nasz tabeli uspokoi nasze tutaj granie, żebyśmy mogli no, zdobywać te punkty i piąć się. Mówię, no na razie o awansie nie myślimy.
Myślimy o najbliższym meczu i tutaj musimy się na tym skoncentrować i ciężką pracą pokonać tutaj przeciwnika. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że już za tydzień pierwsze 3 punkty wpiszemy do tabeli.
Już kończąc, no właśnie, najbliższy rywal GKS Kowale, rywal rozumiem jak najbardziej do grania.
No tu każdy w tej lidze jest do ogrania, mówię, no tylko trzeba trochę konsekwencji w tym, co się robi i jakości podnieść, bo mówię, no tym gdzieś wszystkim przewyższamy. Mamy problem z tą fizycznością, jeśli chodzi o walkę w powietrzu, czy tutaj gdzieś w pojedynkach fizycznych. No zobaczymy, no, chłopaki chcą grać piłkę kiedyś na wyższym poziomie, muszą się z tym zmierzyć. To jest dla nich świetna lekcja i widzą, że nawet na tym poziomie czwartoligowym jest tu kilku fajnych zawodników, którzy robią przewagę i z nimi trzeba się mierzyć. Zobaczymy, jeśli przeciwnik z GKS Kowal postawi tak ciężkie warunki jak dzisiaj Luzino, no to na pewno będzie to ciężki mecz, no ale musimy się w końcu przełamać, bo to już mówię, trochę się robi no przykre, że Lechia jest na przedostatnim miejscu w tabeli.